Do you ever feel you don't get out what you're putting in? It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide. Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain.
Godzina kilka minut po szóstej, ja jestem jeszcze strasznie zaspana. Montuję właśnie film, intro montuję, bo jest przestarzałe. Stwierdziłam, że pora je odświeżyć. Korzystam z tego, że mało jeszcze śpi.
We gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide.
Kochani, chciałam teraz pokazać dwa kosmetyki pielęgnacyjne, które stały się moimi ulubieńcami. Jakiś czas temu nawiązałam współpracę z marką BINGOSPA i muszę przyznać, że współpraca ta mnie bardzo ucieszyła, bo ja te kosmetyki już obserwowałam od jakiegoś czasu. Widziałam chyba u Vlog Loli, jak się nie mylę, też film, gdzie ona pokazywała efekty przed i po i wtedy te kosmetyki naprawdę bardzo mnie zaciekawiły. Są to naprawdę bardzo interesujące kosmetyki. Na stronie BINGOSPA znajdziecie ogromny wybór produktów do takiego idealnego domowego spa. Znajdziecie tam maski, właśnie kremy, sera, produkty do pielęgnacji ciała, takie koncentraty do ciała. Pokażę Wam może też inne produkty w innych filmach, ale dzisiaj chciałam się skoncentrować na tych dwóch. Tutaj mam kolagen z jadem żmii. Jak wiadomo, kolagen jest podstawowym budulcem tkanki skórnej i jest odpowiedzialny za jędrność i elastyczność naszej skóry. Ja kolagen piję, kolagen nakładam na twarz. Tak jak wspomniałam, w tym produkcie zawarty też jest jad żmii, który działa przeciwzmarszczkowo. Wybaczcie w ogóle, że ta etykieta tak wygląda, ale miałam ten kolagen ze sobą w Polsce i w kosmetyczce wylał mi się olejek. Ale nic. Słuchajcie, ja nakładam ten produkt na oczyszczoną skórę pod pielęgnację. Kolagen też często nakładam pod maskę, kiedy robię sobie takie domowe spa. Ma taką wodnistą konsystencję. Ja go nakładam na dłonie i wklepuję w skórę twarzy, szyję i dekolt.
Ja używam tych kosmetyków od 3 tygodni. Skóra po użyciu tego kolagenu jest nawilżona, jest gładka, miła w dotyku i ma takie ładne, zdrowe glow. Wygląda po prostu dobrze. I tutaj kolejny ulubieniec, to jest krem pod oczy. Duże opakowanie, tutaj mamy 50 gram, także jak na krem pod oczy jest to naprawdę sporo. Krem ten ma za zadanie dobrze nawilżać naszą skórę, hamować utratę wody z naskórka, ujędrniać skórę i też niweluje cienie pod oczami. Nagrałam Wam efekty przed i po, także sami możecie ocenić. Nie możecie teraz co prawda mojej skóry dotknąć, ale ona jest naprawdę bardzo gładka, dobrze nawilżona, cienie pod oczami są zniwelowane. Ja Wam ten krem bardzo polecam, używam go 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Ja Wam zostawię stronę BingoSpa pod moim filmem, także jeżeli te kosmetyki Was zainteresowały, to wejdźcie tam, poczytajcie więcej o tych produktach, które Wam dzisiaj pokazałam, ale też o innych kosmetykach, bo tak jak już mówiłam, wybór na stronie jest ogromny. Dobra, idę teraz robić śniadanie, bo jestem strasznie głodna i to śniadanie, które Wam teraz pokażę, musicie koniecznie wypróbować. Koniecznie! To nie wygląda aż tak smakowicie, ale uwierzcie mi, że smakuje po prostu wybornie, z ciepłą bułeczką, z jakimś tostem, no po prostu ta kompozycja smaków to jest to. Dzisiaj w ogóle znowu będzie chyba sporo gotowania w filmie, bo mam 2 przepisy, które chcę wypróbować i chyba zrobię to dzisiaj.
There must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be.
Jeżeli chcecie gotować z przepisów Jamie'ego Olivera, to zaopatrzcie się w ocet z czerwonego wina, bo naprawdę ten produkt bardzo często pojawia się w jego przepisach. Do tych ogórków wlewacie 2 łyżki czerwonego wina, do tego sól, mieszamy to, czekajcie, idę po sól. O, solimy. Mieszamy ręką, a co? Może Was to bawi, że ja nawet śniadanie robię z przepisu, ale wiecie co, ja tak lubię te przepisy Jamie'ego Olivera, że no bardzo chętnie je wykonuję. Do ogórasa dodajemy teraz świeży koperek.
Work every day. Oh, and if that someone makes you smile and leaves you with a scar, don't let them tell you what you feel or who you are. Oh, there must be more. There must be.
Tą wodę octową z ogórków wlewamy do awokado. Trzeba przyznać, że to awokado wygląda średnio insta-friendly. Ja zawsze tak kroję to awokado, nigdy mi to nie wychodzi. Koperek jeszcze dla dekoracji i dla smaku. Trzeba przyznać, że jest to dziwne danie, <laughs> ale naprawdę pysznie smakuje. Już kilka razy sobie to robiliśmy na śniadanie. No i jest bardzo zdrowe. Jeszcze do tego chlebek, jakiś tost ciemny i pycha.
Słyszę, że Niuniuś się obudził, idę po niego. Co to za rączka przed kamerą macha? Co to za rączka? Cio? Będziesz z mamą jadł śniadanko? Będziesz z mamą wcinał? Nie, jeszcze za mały jesteś na takiego łososia. Zobaczcie, tak to wygląda. Trzeba przyznać, że trochę dziwnie, ale pycha. Jeżeli macie ochotę na zdrowe śniadanie, to ja polecam. No, ty też, nie? Polecasz? Hej. Znowu zaczynam czytać tą książkę, już nawet nie wiem, który raz, ale te książki Sekret to są właśnie takie pozycje, do których warto od czasu do czasu wracać, bo człowiek zazwyczaj zapomina te wszystkie ważne informacje, które są w nich zawarte. Jeżeli miałabym Wam polecić jedną książkę z tej serii Sekret, którą najbardziej lubię, to zdecydowanie byłaby to książka Sekret Magic Magia. Ja mam tutaj akurat po niemiecku. Tutaj macie zadania na 28 dni. Słuchajcie, jeżeli macie gorszy okres w życiu, to ta książka jest dla Was. Gwarantuję Wam, że po tych 28 dniach będziecie się czuli zupełnie inaczej. Bardzo, ale to bardzo Wam tą pozycję polecam. Mamy, które mają Mimek Sari w kolorze szampana i szukają świetnego śpiworka. Polecam. Zobaczcie, idealnie pasuje do tego wózka. Ja Wam podlinkuję ten śpiworek, to nie jest współpraca. Wynalazłam go w internecie. Zobaczcie, jak on jest cieplutki, czekajcie. Aż by człowiek się sam tutaj położył. Zobaczcie, jakie to jest milusie. Podlinkuję Wam koniecznie, bo ja jestem tym śpiworkiem zachwycona. Pytacie też, jak sprawdza mi się wózek. Ogólnie jestem zadowolona. Jedyne co, to jest on mały. Spacerówka jest naprawdę bardzo mała. Nasz dzidziuś jest dosyć duży i niebawem będziemy musieli zmienić tą spacerówkę. Pisałyście mi to pod filmami, jak kompletowałam wyprawkę dla dziecka, ale ja po prostu byłam taka oślepiona pięknem tego wózka, bo ja uważam, że to jest najpiękniejszy wózek na świecie, że mówię, trudno, kupuję, ale to nic, wiecie, sprzedamy ten wózek i teraz planuję kupić Mimek Sari, jak się nazywa ten wózek? Wrzucę Wam zdjęcie, bo teraz nie pamiętam. I ten wózek będzie chyba do 17 kilo, także nam troszeczkę posłuży. Też jest w kolorze szampana, także super. Wstawiłam właśnie obiadek dla Dzidziola i muszę Wam powiedzieć, że jestem z tej kuchenki Twist Shake bardzo zadowolona, bo jest to naprawdę duże ułatwienie w kuchni. Dziewczyny, jeżeli mam wśród moich widzek świeżo upieczone mamusie, to chciałam Wam coś powiedzieć, bo wiem, jak na początku człowiek jest zestresowany. Czuję taki strach, niepewność, to jest totalnie nowa sytuacja. Ja na początku miałam taką gulę tutaj w gardle, tak to odczuwałam i to był właśnie taki strach, niepewność. To był taki okres zapoznawania się z nowym członkiem rodziny i wiecie co, ja się troszeczkę bałam, że to uczucie tej guli mi już nigdy nie minie. Ale chciałam powiedzieć, że to mija. Naprawdę to mija. Taki bobas 8-miesięczny jest już taki pocieszny, daje Wam tyle radości, jak się chichra na cały dom, pełza, raczkuje. Co prawda, jak bobas już właśnie pełza i potem raczkuje, no to trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo dziecko jest wszędzie. Ale to jest naprawdę taki bardzo fajny okres. Dziecko jest po prostu przezabawne, mówię Wam. Także To minie. Te obawy, ten strach, to uczucie guli w gardle minie, dziewczyny. Wybieramy się w ogóle niedługo na takie pierwsze, większe wakacje z Bobasem i powiem Wam, że tutaj mam troszeczkę obaw. Nie wiem do końca, jak to zrobić z jedzeniem, czy w hotelu będzie odpowiednie jedzenie dla takiego bobasa. Wybieramy się na Wyspy Kanaryjskie i chyba na wszelki wypadek wezmę słoiki ze sobą. Nie wiem, dajcie znać, jak Wy to robicie w podróży. Tak jak mówię, nasz synek ma 8 miesięcy, może macie dla mnie jakieś wskazówki, nie tylko dotyczące jedzenia, ale ogólnie całej podróży z niemowlakiem. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie to aż tak stresujące. Dzidziol śpi właśnie, a my będziemy teraz z mężem pichcić. Wynalazłam wam takie danie, to jest ryż z pak choi, z chili. Zresztą zaraz Wam pokażę ten przepis, albo go zostawię pod spodem, albo będę mówiła w filmie, zaraz zobaczę. Mamy teraz ochotę w ogóle na takie bardzo lekkie jedzenie. Też byliśmy teraz w Polsce i wiadomo, kuchnia polska jest przepyszna. Nie jest jakoś super niezdrowa, ale wiadomo, jest dosyć ciężką kuchnią, dlatego teraz mamy ochotę na odmianę, na coś takiego właśnie bardzo lekkiego. Od dłuższego czasu mamy w ogóle tak, że nas nie ciągnie do niezdrowego jedzenia. I ja jestem przeszczęśliwa, słuchajcie, bo kiedyś było tak, że przychodził weekend i my, yes, weekend, zamówimy sobie pizzę, chipsy do filmu, niezdrowe jedzenie. A teraz już w ogóle czegoś takiego nie mamy, wręcz przeciwnie, mamy ochotę gotować zdrowe jedzenie, jeść zdrowe jedzenie. Jak nam się nie chce gotować, to zamawiać zdrowe jedzenie. Wynika to chyba z tego, że zauważyliśmy, że po niezdrowym jedzeniu czujemy się po prostu źle. Spadek energii, złe samopoczucie. Jak sobie robiliśmy taki wieczór filmowy z lodami, z chipsami, z popcornem, to ten wieczór był zazwyczaj do bani, bo potem się czuliśmy źle psychicznie i fizycznie. To samo jest z mięsem. My jemy bardzo mało mięsa już, nie wiem, ja mam słabe poczucie czasu, ale chyba od około 2 lat. Jak robimy zakupy, to mięsa w ogóle nie kupujemy. W domu w sumie nie mamy mięsa, gotuję cały czas wegetariańsko, zresztą widzicie to na filmach. Jak jesteśmy w restauracji, to jemy czasami mięso. Jak jesteśmy w McDonaldzie, to też zamówię hamburgera. Jak robimy grilla, to jemy kiełbaski. To jest w sumie taka bardzo dziwna relacja z mięsem, nie do końca to rozumiem, bo jak sobie pomyślę, że gotowałabym mięso na obiad, to mnie tak wręcz odrzuca od tego. Ale na przykład hamburgera w McDonaldzie zjem i mnie nie odrzuca. Kiełbaskę z grilla zjem, też mnie nie odrzuca. Od czego mnie nie odrzuca? Od hamburgerów, od kiełbaski z grilla, od sznycla w panierce. Także dziwne. I wiecie, ja też jestem taka trochę spirit i kiedyś przeczytałam, że w mięsie jest ta cała negatywna energia zwierząt, które zostały zabite i od tej pory chyba jeszcze bardziej mnie tak od mięsa odrzuca. Nie wiem, może kiedyś zostaniemy wegetarianami, możliwe. Na ten moment jemy mało mięsa i powiem Wam, że fizycznie czujemy się naprawdę bardzo dobrze. To danie jest naprawdę bardzo szybkie. Potrzebujemy tutaj niewielu składników. 2 razy pak choi, jeżeli dobrze to wymawiam, szczypiorek, 2 papryczki chili, najlepiej kolorowe, ryż basmati oraz ten sos. To jest sos azjatycki o nazwie hoisin. Także moi drodzy, zabieramy się za gotowanie.
Dancing. Let me Get you on your feet. Arizona garden
Dobra, będę Wam mówiła, jak to ugotować. Listę składników dla dwóch osób zostawię Wam pod filmem. Na początek wrzucacie ryż, żeby się gotował i w międzyczasie kroicie szczypiorek. Polecam na cieńsze plasterki niż my to zrobiliśmy. Z chili usuwacie pestki, drobno kroicie.
and a sweet cool drink in the heat. Oh, I'll be
Proszę, jaki profesjonalista.
every step of the way.
Teraz tą jasną część pokrojonego szczypiorku wrzucacie do miski wraz z tym chili, do tego dodajecie jedną łyżkę stołową octu z czerwonego wina, pieprz i sól.
Prickly pear and
Pak choi kroicie na pół i z jedną łyżką oliwy wrzucacie na patelnię i na takim średnim, mocnym nawet ogniu smażycie, aż się tak fajnie przybrązowią.
oh, Arizona gardens in the afternoon.
Teraz na patelnię wrzucacie tą ciemnozieloną część szczypiorku i sos hoisin.
It's me and you, baby. Nothing but time and music
Gotujemy to tak jedną minutę i dodajemy ryż.
and a sweet cool drink on a
Nasz dressing, który przygotowaliśmy wcześniej, nakładamy na pak choi i danie gotowe.
beside you.
Wieczór nastał. Czas zatroszczyć się, żeby w domu było jeszcze bardziej przyjemnie. Te świece są w ogóle z TK Maxa. Kupiłam 3. Uważam, że pięknie wyglądają. Jestem właśnie w łazience i przypomniało mi się, że nie pokazałam Wam czadowej mgiełki, którą dostałam na święta. Mgiełka Victoria's Secret, kokosowa. Czego ja mogę chcieć więcej, ja kokos uwielbiam. Ten cudowny tekst z tyłu, jakże zachęca do używania. Jak widzicie, mgiełka ma przepiękne drobinki w sobie, także myślę, że to będzie must have wakacji, które się zbliżają. Będę sobie teraz robiła kolację, w sumie tylko dla mnie, bo mój mąż ma dzisiaj wychodne. Znalazłam na Instagramie makaron. To jest makaron z awokado, z takim pesto właśnie, z awokado, rukolą, z orzechami. Wygląda to przepysznie, jeszcze pieczarki do tego idą. Zrobię, kupiłam wszystkie składniki, wypróbuję i mam nadzieję, że będzie tak pyszne, jak wygląda. Zobaczcie.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's All in our signs.
Spróbowałam to pesto właśnie i bardzo dobrze już smakuje, ale dodałabym więcej orzechów i soli, pieprzu. I może jeszcze trochę, nie, cytryny było dosyć sporo, nie, cytryny już nie dodam. Orzechy, sól, pieprz i będzie idealne. Trochę jest głośno, bo właśnie mi się woda gotuje. Użyję makaronu orkiszowego. My uwielbiamy makaron orkiszowy. To jest spaghetti, zdrowsza opcja, także polecam Wam.
We'll be long gone. Hang on, I cannot go wrong. God, I'm praying I'm not alone in this air of hope. 'Cause I'm in love, you're a star, burning bright in my heart. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid.
Kochani, polecam teraz wziąć sobie coś dobrego do picia, do chrupania, bo Ewelina teraz będzie gadać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o feedback od widzów dotyczący moich filmów, to bardzo Wam dziękuję, że jesteście taką cudowną publicznością, piszecie mi cudowne wiadomości, komentarze. Dzięki wielkie. Od czasu do czasu jednak pojawiają się inne komentarze. Nie jest to często, ale przynajmniej raz w miesiącu pojawia się komentarz o treści, no coś w stylu, że idealizuje moje życie, że to nie jest realne, co pokazuję i chciałam się dzisiaj do tego odnieść. Chciałam wyjaśnić jedną rzecz, która wydaje mi się, że nie jest jasna dla wszystkich. Słuchajcie, każdy youtuber jest inny. Każdy ma inną osobowość, każdy ma inne poczucie estetyki, jeżeli chodzi o filmy, każdy ma inny pomysł na swój kanał. I mój kanał to nie jest coś w stylu show z Kardashianami, 24 godziny z Eweliną, gdzie rozmawiam o swoich problemach, rozterkach, gdzie pokazuję się już od samego rana, jak jeszcze leżę w łóżku bez makijażu, do wieczora, mówię po prostu o wszystkim. To nie jest po prostu zamysł na mój kanał. Ja chcę, żeby mój kanał był dla Was przyjemnością, chcę, żeby Was relaksował, chcę Was inspirować. Jest to kanał w dużej mierze o romantyzowaniu życia. To jest temat, którym interesuję się już od kilku dobrych lat. Jeżeli ktoś nie wie, co to znaczy, w romantyzowaniu życia chodzi o to, żeby celebrować takie zwyczajne życiowe chwile. Przykładowo, ostatnio kupiłam herbatę, która ma w sobie róże. Taka piękna herbata z różami podana w pięknej porcelanowej filiżance sprawia nam ogromną przyjemność, celebrujemy to picie herbaty. Jeżeli lubicie świeże kwiaty, to zatroszczcie się o to, żeby w kuchni codziennie stały piękne, świeże kwiaty, które już z samego rana sprawią Wam przyjemność. Puszczajcie sobie w domu na co dzień muzykę, która Was relaksuje, która poprawia Wam nastrój. Piękne podawanie posiłków, to też jest romantyzowanie życia i to też jest moja pasja. I powiem Wam szczerze, że takie efektowne podawanie dań wcale nie zajmuje dużo więcej czasu niż takie byle jakie nałożenie jedzenia na talerz, a jaką sprawia Wam tą przyjemność, jak to jedzenie jest tak pięknie podane. I słuchajcie, to nie jest fake, my naprawdę staramy się tak żyć. Na weekend jak gotujemy razem, to nalewamy sobie troszeczkę wina, puścimy sobie piękną muzykę. Z takiej zwykłej, codziennej czynności, jaką jest gotowanie, można zrobić niesamowite przeżycie. Słuchajcie, nie da się Przez cały czas celebrować życia, to jest oczywiste. My też nie robimy tego w każdej minucie, ponieważ w dzisiejszych czasach ludzie żyją bardzo szybko, jest mnóstwo obowiązków, ale od czasu do czasu się da. I o tym jest właśnie mój kanał, żeby zarazić Was właśnie tą taką pozytywną energią, tym celebrowaniem każdej chwili w życiu. Ostatnio śmiałam się trochę z moim mężem, bo dostałam komentarz pod filmem z posiłkami, że tak nie wygląda realne życie. I tak się zaczęłam zastanawiać, ale co jest takiego nierealnego w gotowaniu zupy? I właśnie zdaliśmy sobie z tego sprawę, że moje kadry w połączeniu z muzyką wyglądają naprawdę tak bardzo idealnie. Tak jak już mówiłam, każdy jest inny, każdy ma jakieś tam swoje poczucie estetyki. Dla mnie nagrywanie i montowanie filmów to jest ogromna pasja. Wiecie, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja uwielbiam piękną muzykę sobie wstawić, tutaj przyciąć muzykę, tutaj ładnie kadr ustawić. I ja wiem, że te kadry wyglądają czasami bardzo idealnie, ale musicie mieć to z tyłu głowy, że to jest po prostu normalne życie, oprawione przeze mnie w piękną ramkę, czyli w piękną muzykę, w odpowiednio ustawiony kadr. Zobaczcie, jak wygląda nieprzerobiona wstawka z gotowaniem bez muzyki. I to jest zabawne, bo właśnie bez tej oprawy, jaką jest muzyka na przykład, wygląda to całkowicie normalnie. Jak w kuchni u każdego. Zobaczcie.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie.
No właśnie. I też nagrałam Wam, jak to normalnie wygląda poza kadrem, który Wam prezentuję. I to powinno być chyba dla każdego jasne, że jeżeli się gotuje, to ten blat nie wygląda tak idealnie, ale po prostu ja tego nie nagrywam. No bo po co? No po co, słuchajcie? Najważniejsze jest to, żebyście oglądali kanały, które dobrze na Was wpływają. Jeżeli jesteście na takim etapie życia, gdzie takie pozytywne treści Was nie motywują, a wręcz przeciwnie sprawiają, że jesteście zdołowani, to nie oglądajcie tego. I to samo z drugiej strony. Ja na przykład miałam tak, że oglądałam przez jakiś czas osoby na YouTubie, które znajdują się aktualnie w trochę cięższym momencie swojego życia, opowiadają o swoich problemach, co uważam, że jest bardzo dobre, bo to pomaga naprawdę wielu osobom, ale ja po obejrzeniu tych filmów źle się czułam. Miałam w sobie dużo negatywnych emocji, spadała mi energia. Te kanały naprawdę bardzo źle na mnie wpływały, dlatego przestałam je oglądać. Ale jest wiele osób, które też mają obecnie ciężką sytuację w życiu i szukają youtuberów, którzy przechodzą obecnie to samo, żeby po prostu czuć to wsparcie. Dlatego, tak jak mówię, to jest świetne, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Ja jak najbardziej rozumiem, skąd się wzięła ta nagonka na idealizowanie życia w internecie, bo to może być szkodliwe. Kobieta wchodzi na Instagram, gdzie jest mnóstwo retuszowanych zdjęć i zastanawia się, co jest z nią nie tak, dlaczego ona nie jest taka gładka, dlaczego ona ma celulit, a te kobiety nie. Dlatego to jest świetne, że kobiety zaczęły pokazywać na Instagramie swoje rozstępy, swój bałagan w domu, żeby ludzie wiedzieli, że to jest normalne, że z nimi wszystko jest okej. Tylko wiecie co, ja nie lubię tej takiej podwójnej moralności ludzi. Jeżeli ktoś pokazuje swój bałagan, to to jest super, a jeżeli ktoś nie ma takiej potrzeby, to to też powinno być okej.
Wiecie, dla ludzi wszystko jest albo czarne, albo białe, nie ma niczego pomiędzy. Brakuje tego podejścia po prostu do rzeczy z otwartą głową. A teraz jest tak, że jeżeli ktoś pokaże ten swój bałagan przykładowy, to jest super naturalny, a jeżeli nie pokażesz, to jesteś fake, nie ma nic pomiędzy. Chociaż też nie do końca, bo też osoby, które ten bałagan pokażą, dostają komentarze, jaka fleja, jak ty możesz tak żyć, także nikomu się nie dogodzi, trzeba po prostu być zgodnym z sobą i robić to, co się czuje. Ludzie chcą szczerości. I ja, słuchajcie, mogłabym usiąść na kanapie w rozciągniętej bluzce, bez makijażu, z nieumytymi włosami, żeby być super real. Ale po co? Słuchajcie, to nie jestem ja. Ja się źle czuję przed kamerą bez makijażu, ja się źle czuję przed kamerą z nieumytymi włosami. I dlaczego mam to robić? Chcecie szczerości, a to jestem ja. Ja się maluję codziennie, też dostaję komentarze, że mi nie wierzycie, że na pewno tylko wszystko pod film. No nie, ja się naprawdę maluję codziennie, już od lat, to jest dla mnie taka sama rutyna jak mycie zębów. I jeżeli nagrywam dla Was film jeden tygodniowo, to ja naprawdę nie widzę potrzeby, żebym miała zacząć nagrywać rano z łóżka jeszcze przed ogarnięciem się. Słuchajcie, ja mówię w tym momencie do 1000 ludzi i naprawdę czuję się lepiej, jeżeli jestem ogarnięta. I tak jak mówię, mogłabym nie umyć włosów i mówić, hej, jestem real, każdy ma tłuste włosy, ale po co? Przecież to jest taka oczywista oczywistość, że każdy ma czasami tłuste włosy. I już zostajmy przy tych tłustych włosach. Kochani, czy wy idziecie z tłustymi włosami do pracy na przykład? No nie. To dlaczego ja mam mówić do 1000 osób z tłustymi włosami, żeby być super prawdziwa? Zresztą, jeżeli już bym tak zrobiła, to połowa widzów napisałaby mi, że jestem fleją, także nie można dogodzić każdemu. Jeżeli ja bym nagrywała na przykład rano z łóżka, w piżamie, niepomalowana, to bym się źle czuła, to by nie była ja. A chcecie szczerości, także macie mnie, codziennie pomalowaną, zapalającą świecę. Wiem, że może dla niektórych to jest nienormalne, że ja codziennie się maluję, że ja codziennie zapalam sobie świecę, bo też kilka takich komentarzy dostałam. Macie do tego prawo. Macie prawo uważać, że nie jestem normalna, ale ja również nie uważam, żeby to było normalne zachowanie, żeby kogoś tak cisnąć, żeby nagrywał bez makijażu. Ja nie uważam, że to jest mądre. Chyba jeszcze nigdy się tak nie rozgadałam. Bardzo Was za to przepraszam. Mam nadzieję, że nie usnęliście. Mam nadzieję, że w miarę ciekawie przedstawiłam Wam, jak ja to widzę. Reasumując tą całą paplaninę, chodzi mi o to, żeby do wszystkiego podchodzić z otwartą głową, że są różne kanały, różne poczucie estetyki i po prostu niech każdy znajdzie coś dla siebie, niech każdy znajdzie to, co sprawia mu przyjemność. Pamiętajcie, że youtuberzy w głównej mierze pokazują piękne momenty ze swojego życia, ale każdy człowiek bez wyjątku ma problemy, ma rozterki, ma czasami bałagan w domu, także z Wami jest wszystko ok, nie porównujcie się do nikogo, po prostu traktujcie to oglądanie YouTube'a jako przyjemność dla Was. Daję znać, że makaron wyszedł bardzo dobry, także wypróbujcie ten przepis. Ja, słuchajcie, teraz robię sobie wieczór dla siebie. Jak już mówiłam, mój mąż ma dzisiaj wychodne, poszedł z kolegami na kręgle, a ja, moi drodzy, robię sobie spa dla duszy. Mam dwie medytacje, które już chciałam od dawna zrobić, a nie miałam czasu, bo jedna medytacja trwa 40 minut, Także dzisiaj stwierdziłam, że swój czas na to poświęcę. To są medytacje z kanału Klaudia Pingot. Bardzo Wam tą babeczkę polecam, jest naprawdę rewelacyjna. Zapoznajcie się z jej kanałem, ma cudowne medytacje. Pierwsza medytacja nosi nazwę Taniec Życia. Dziś połącz się ze swoim przeznaczeniem. A kolejna Wyjdź ponad trójwymiar, rozwiąż swój życiowy problem, moja historia plus sesja uwalniania. Bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu tę medytację zrobię i mam zamiar obejrzeć dzisiaj film. Pytałam Was na YouTubie, jaki film mi polecacie? Dziękuję wszystkim, którzy się udzielili. Większość filmów już oglądałam. Wicka o niku Lilka Lilka poleciła mi film Małe Kobietki i ten film właśnie wybrałam, bo czytałam książkę, film chciałam zobaczyć. Zaczęłam kiedyś, ale nie dokończyłam, także teraz stwierdziłam, że będzie na to idealna okazja. I muszę Wam powiedzieć, że ja jak planuję sobie zrobić taki fajny wieczór dla siebie, czy też planuję wieczór z mężem, z przyjaciółką, to ja lubię planować ten wieczór. Może Wam się to wydać dziwne, ale w moim przypadku naprawdę to się sprawdza. Ponieważ kiedyś zawsze jak planowałam sobie zrobić właśnie taki cudowny wieczór, to zazwyczaj wyglądało to tak, że wieczór przyszedł, a ja siedzę i zastanawiam się, co będę robiła. Kurczę, tą książkę chciałam przeczytać, tą też chciałam przeczytać i ten film obejrzeć, i ten, i to na YouTubie chciałam obejrzeć, i chciałam sobie zrobić tą maseczkę, i tą medytację. I tak siedziałam, zastanawiałam się 2 godziny, co będę robiła i ten wieczór sobie tak mijał i na końcu wcale nie było taki fajny, jaki miał być. Dlatego teraz planuję sobie takie rzeczy wcześniej. Też jak z mężem robimy sobie wieczór kinowy, to nie siadamy na kanapie i nie szukamy na Netflixie dopiero jaki film tutaj obejrzeć, tylko wcześniej w internecie szukamy jakiegoś dobrego filmu, sprawdzamy recenzję i później nie marnujemy czasu na szukanie wieczorem filmu. To się naprawdę sprawdza, polecam Wam to. No dobra, to teraz idę medytować, oglądać film, spędzać miło wieczór. Dziękuję Wam, że ze mną byliście. Jeszcze nie odchodźcie. Jeżeli macie ochotę, to obejrzyjcie moje inne filmy. Wstawię Wam jeden film tutaj i tutaj, także wybierzcie sobie, najlepiej obejrzyjcie dwa. A co? A my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!